Cześć, witajcie na moim kanale. Witajcie w nowym roku. <clears throat> Pierwsze drapanie po nowym roku, 2 stycznia. Proszę bardzo. Tak sobie wyszedłem rano i tak idę po tym miasteczku naszym, kurczę, pustki takie, wszystko pozamykane. Mówię, ja nie mogę. Aby lotto było otwarte i jedna piekarnia. <laughs> Reszta wszystko zamknięte. <clears throat> Toż to szok. No ale tak to jest po świętach. Dzisiaj piątek, to wiadomo. No dobra, i do tej kolektury wdepnąłem i mam Crazy siódemki. Zobaczymy, może dzisiaj coś tu będzie. Crazy liczby. No tu mi poszło ładnie na premierze, więc sobie jedną dziabnąłem dzisiaj do zdrapania. To jest czasochłonna, więc ale nie będę jej nadrapywał. Polecimy sobie na żywca. Spisały mi się ładnie, więc zobaczymy, co jak dzisiaj to będzie wyglądać. Oczywiście krzyżówka z numerem 4, senior, czyli ja w bonusie i mega linię z numerem 8. To sobie naddrapiemy. To sobie naddrapiemy, a te sobie dodrapiemy. O. Dobra, wkład 50 zł na początek w nowym roku, na początek drapańska. No i co? Dobra. No to co? Lecimy. Drapię, w tym czasie łapka w górę. No i widzimy się za sekundkę. Jestem. Nadrapane. No. To na razie tu kiepsko. Nic nie ma. No ale zobaczymy. Dobra, to lecimy od siódemek. Żeby tu już za długo to też nie trwało, bo tam będziemy na pewno trochę to potrwa te liczbowe, ale fajna jest ta zdrapka, podoba mi się. Jeszcze jak wygrało się, to już całkiem nie. Ale może teraz tak sprawdzimy. Jakąś siódemkę albo coś. Pojedziemy zygzakiem. I mamy zdrapkę z numerem 7. A czy zdrapka w siódemce jest siódemka? Nie, niekoniecznie. <laughs> Uuu, panie, tu się coś szykuje na wiadomo co, nie?
Oj, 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 te siódemki się zbiesiły, nie? Tak jak zawsze, siódemka, dobra, i teraz co? Dobra, zrobimy sobie na przykład teraz krzyżówkę. W krzyżówce bonusie EN brakuje. I mamy J. Trochę się rozpogodziło, było tak ciemnica, że nie pytać. No ale zrobiło się na plusie. Trochę się zabieliło 31, ale już pierwszego stopniało, potem znowu się zabieliło wieczorem i dzisiaj znowu nie ma. Także zimy u nas jako tako nie ma. <clears throat> I mamy C. C jak cymbał, czyli ja. C jak cymbał, czyli ja. Tu nie ma C. Gdzie tu jest te C? Tu. C. Tylko jedno jest C. No bo też jeden cymbał tu drapie. <laughs> Dobra. <clears throat> Teraz mamy P. P. Teraz P. P jak piłka. Dobra. I to P tu nic nie daje. Po prostu jest pawiak. I to wszystko. Aby się przydało, to już by było fajnie. A tak jest wielkie. Coś te krzyżówki takie jakieś nędzne. Tak wybieram, nie takie wybieram, nie wiem. Z. Kurde. Co tu się <clears throat> dzieje? Z. Z. Nie chcę tu nic się doczepić takiego, żeby cokolwiek. No i to by było na tyle. Mamy E, czyli my jeszcze seniora wierzymy, że może paść, bo brakuje N. Więc nadzieja została do końca. Ale <clears throat> śmiem twierdzić, że N może nie być. Ale skupmy się na E. Może przytransportujemy N.
No i tu mamy drugie teleskop. No jak będzie N, to będzie trzecie. No to tak nie wierzę, żeby tu było i tu, no ale nieraz się kumuluje cokolwiek, no ale nie, no gdzie tam. U. Czyli oszust. Wiadomo kto. N, U. Tu mamy drugie Bóg. Od razu dwa wpadły. Bo nic już więcej tu nie było. U. A U, A2 to jest standard. U. Tu nawet dwóch nie ma. Tu już dwa są, więc nic nie dojdzie. No. Razy 2. 20 zł w seniorze i mamy B, czyli może jest nadzieja, że gdzieś coś połknąłem i będzie zwrot. No nie. Nie połknąłem. CGC tam coś, czyli przegrane. Poczekajcie, bo tu mi się wy... No to lecimy z tą naszą liczbową. Zrobimy sobie tak, żeby było widać. Będę przesuwać, no bo co. Dobra, 67, proszę Państwa. Zaczynamy naszą grę liczbową. 60 do 7 mamy na samym końcu, można powiedzieć. I to jest chyba jedna. Także gdzieś jeszcze może spotkamy ją po drodze, jak gdzieś coś połknąłem. 3. Czy mamy trójeczkę, proszę Państwa? Gdzieś tam iście pisali, że wszystkie liczby występują, więc... No więc dobrze, jak tak. 24. Czy my mamy tu? I to by było na tyle. 11. Ok. 19. 19. <clears throat> To trzeba się skupić, bo wiecie, o co chodzi. 7. 69. 69. Czy jeszcze gdzieś występuje? Nie. 68.
Dobrze. I mamy co? 45. 45 mamy tu. Czy jeszcze gdzieś jakieś tam coś jest tego mam, panie, łopanie nie ma. 74, czyli mamy 4, 74 i jadą z nami 4 rowery. 49, czy mamy 49? No na pewno gdzieś jest, tu jest. O, jest wygrana. No kurczę, jest wygrana. To już normalnie lubię już tą zdrapkę. Co nią na razie 4 zabrane, 4 wygrane. No, by tak dalej. 49. 49, 49. Czy jeszcze gdzieś jest? No nie ma. 70. Mamy tu 9. Dziewiąteczka wystąpiła. O, jest drugi raz. 90. 96. Oj, odkryło mi się. 52. No dobrze. 52 jest tu. 25. Więcej nie występuje. 31. 64. 9, 5. I 4, 3. Razy 2. Razy 5. No dobrze, czyli mamy dyszkę.
Ale jest zwrocik. Czwarta moja zdrapka, czwarta wygrana. O, jest od razu BB. Dobrze, jest BB, czyli 10 zł zwróciło się Crazy liczby. Lubię tę zdrapkę, fajna jest, także będzie u mnie występować. Czwarta wygrana. Zobaczymy, kiedy, jaka passa będzie długa. Dobra. To lecimy z Mechatronem. Szukamy żółwia. Zera już nie będzie, także mamy dyszkę, chociaż i to dobre, nie? I mamy żółwia, dobra. I teraz mamy lody dla ochłody, jakby ktoś się pytał. O, jest, jest, jest linia, jest. Kurde. Jest linia, ja pierniczę. Dobrze jest. Już nie będzie takiego, jak chociaż zwrot będzie, to już do ugryzienia to będzie, nie? Super, super. Biedronka. Czy jest gdzieś biedroneczka? Tu jest. Na samym końcu. Dobra. I mamy monetę. Monety są. Ale fajnie, że linia wpadła. Mechatroniku. Zegara chyba nie ma. Zegara chyba nie ma. Poczekaj, no piłka gdzieś tu mi migła. Nie, zegara nie ma. Ale mamy cytrynę, czyli jest tu cytryna. Czy gdzieś jest jeszcze cytryna? Tu. Ja bym tak poprosił, może winogronko? No, oni mi dali serce. Oni mi dali serduszko dla was. I flamindżek. Flaming tu i tu. Tu są nawet dwa flamingi, jakby ktoś się pytał. Tu jeden gdzieś stoi, tu jeden jeszcze jest. O. Ale dajcie winogrono. No, a nie mamy ananasa, nie winogrono i tak to wygląda, ale ja bym poprosił winogrono. Tak bym sobie żarł. A tu klucz, kurde. Niewiarygodne. Klucz dali. No i to by było na tyle. Mamy popcorn. No to tu jest ten popcorn.
No dajcie. Dajcie tam. Nie dali drugiej linii. Podkowa to jest tak, a naszyjnik był. O, cicho, to chyba jest druga linia. Naszyjnik jest. Podkowa jest. Papcie są i liść. Czy coś jest? No to jest, dobrze. Przeoczyłem tu. No to jest druga linia. No to już jest dobrze w takim wypadku. Dobra, to czyli mamy wszystko. Zaczniemy bonusa, świnia, ale mamy dwie linie, czyli będą 4 dyszki. Nie, 80. Ho! Zaskoczenie totalne, proszę Państwa. 80, no jest. A jak? 80, o kurde, Mechatron mi dzisiaj załatwił sprawę. GG, no. Czyli fajna rzecz się stała na zakończenie. Rzutem na taśmę mamy 80, czyli 90 zł dzisiaj. Tu dało dyszkę, tu 80, czyli mamy 90 na 50, czyli 40 do przodu. Nowy rok ładnie. Dzisiaj znowu plus, a więc no fajnie. Cieszę się, bo super, to zaskoczenie totalne, mówię. Ale jest ósemka. Mechatron 8, 16 Crazy liczby i mamy wygrane 90 zł. No jak zwykle siódemka i krzyżówka się nie spisały, ale tym się nie martwimy, bo jest 40 na plusie. No dobrze, to dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co, widzimy się jutro. Jutro sobota i czekajcie. No, Basia pozdrawia wszystkich. Była ze mną na łączach, jak zawsze, jak drapie, to dzwoni. Taki czas. No i co? Co ja to mówiłem? To widzimy się jutro. No i zobaczymy jutro też z innej kolektury. Bo dzisiaj właśnie mam z innej kolektury zdrapki, totalnie z innej, więc a jutro też tak planuję gdzieś chyba wskoczyć w inną kolekturę jeszcze. I tak te crazy liczby będę brał. Zobaczymy, jak ta pasa długo będzie trwać. Na razie 4 pod rząd wygrane, także fajnie. Mechatron też się spisał. Może też go wezmę sobie. Te krzyżówki, nie wiem, już mnie zaczynają wkurzać normalnie. No co tu się dzieje? Tak ładnie mi szło w nich i nie wiem, jakieś numery muszę wziąć losowe czy cokolwiek, nie wiem. Dobra, koniec tego ględzenia. Dziękuję wszystkim, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.